Co kurwa to jest? Co to kurwa jest?
Na temat zdobywania polskich kobiet powstają podręczniki
Ja pierdolę, no proszę, powiedz, że to nieprawda.
autorstwa członków P U A, czyli artystów podrywania.
Bank Poland! Co? E, e, Polki, kurwa, nie róbcie tak, proszę.
A Polskę na zagranicznych forach nazywa się Tajlandią Europy. Może dawać do myślenia. Czy Polska to kraj, w którym istnieje gałąź turystyki, o której nie uczono nas w szkołach? Przeanalizujemy zjawisko seks turystyki nad Wisłą. Może to być edukujące, szczególnie dla kobiet, że turyści mogą nie przyjeżdżać do Polski zwiedzać zabytki, ale żeby mieć przygody seksualne. Niech materiał będzie również formą ostrzeżenia dla młodych Polek. Jeśli na ulicy zagaduje je obcokrajowiec i naciska na tak zwaną szybką randkę, to prawdopodobnie jest to przedstawiciel środowiska P U A, Pick-up Artists, czyli artystów podrywu.
French. It was nice to meet you. No, come on.
What? What's wrong with this? What's wrong?
No, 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 no.
Okay, I'm gonna message you.
Hug me.
I'm gonna message you.
Hug me.
No, I'm not gonna hug you.
Why?
Ja pierdolę, kurwa, ziomek i wkłada język do gęby, a ta jeszcze mówi: przytul mnie, przytul mnie, dlaczego nie chcesz mnie przytulić? Chcę być twoją suczką. Ja pierdolę, kurwa.
See you later, 'cause I've gotta leave you wanting more.
No.
Yeah, yeah.
No.
A jakby Polak tak, kurwa, nie daj Boże zrobił, dostałby kurwa z lepsa, napisałaby na Twitterze, że zboczeńca spotkała, ale z zagranicy to zajebisty, bo on po angielsku kurwa mówi. Bo ona może pokazać, jak, jak ją wyszkolili kurwa w podstawówce.
Na temat tak zwanych seks
Nie ogarniasz, debilu, że to sztuczne? Tak? Sztuczne? To sobie kurwa wyobraź, sobie kurwa wyobraź, że ja sam byłem dwukrotnie widzem takiego podrywu na ulicy we Wrocławiu. Dwa razy podeszli goście, którzy mówili po angielsku. Kurwa. Nie widziałem nigdy, żeby ktoś z taką łatwością dupę poderwał. Jak ona usłyszała język angielski, to miałem wrażenie, że zamieniła się w ślimaka. Że jakby kurwa usiadła na chodniku, to by tylko jedna wielka plama została.
turystów w Polsce zrobiło się szczególnie głośno po aferze z dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy to pewien Brytyjczyk poderwał dziewiętnastoletnią dziewczynę w Rzeszowie, doprowadzając ostatecznie do tego, że młoda Polka się z nim przespała.
Małpa z zoo przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
I pewnie śmiałby o tej historii, gdyby nie fakt, że mężczyzna nagrał swoje podboje, a następnie umieścił materiał w sieci. Jak możemy przeczytać w jednym z artykułów dotyczących tego wydarzenia, gdy film z nagą Polką leżącą na
M przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
Uważam, że ten Tony z Gawronkiem to dobry eliminator.
hotelowym łóżku został opublikowany, w polskim internecie zawrzało. Większość komentujących bardzo krytycznie oceniała zachowanie Polki, choć i Brytyjczykowi się dostało, ponieważ pojawiły się oskarżenia o to, że upadla młodą Polkę.
Jednak internauci zauważyli, że dziewczyna jest wręcz siłą odciągana od Brytyjczyka i mimo starań jej przyjaciół i tak zostaje z nim, podczas gdy reszta rozchodzi się w swoją stronę. Internet oczywiście wyraził swoje nieprzychylne opinie na temat całego zajścia, jednak tu powstaje pytanie, czy jest to pojedynczy przypadek, czy jednak zjawisko na szerszą skalę?
Jest to na pewno zjawisko na szerszą skalę, zważywszy na to, że ja dwukrotnie miałem nieprzyjemność być yy, świadkiem podrywu yy, osoby z zagranicy na Polce na ulicy właśnie i dwukrotnie te laski wyglądały, zachowywały się kurwa jakby chciały połknąć penisa. Dosłownie połknąć kurwa penisa, złapać go do buzi i trzymać tak długo, jak tylko będą mogły. Raz nawet była taka akcja, to taka, był taki soft podryw, soft, ja tam też na live mówiłem. Siedziałem sobie na zewnątrz w restauracji i podszedł ziomek, taki dosyć niski, ale umieśniony, fajnie zbudowany, z takim grubym kolegą. I podszedł do dwóch lasek, dwie laski szły. I zapytał ich, gdzie jest jakiś fajny bar, coś takiego, gdzie mogliby usiąść i się napić. Te laski odpowiedziały, gdzie takie miejsce się znajduje i je polecają. I od razu padło pytanie, to może z nami pójdziecie się napić? Dziewczyny kurwa promieniały, promieniowały po prostu całe. Spojrzały na siebie, wyglądały jakby złapały Pana Boga kurwa za nogi, powiedziały, nie no jasne, wiadomo, że tak, idziemy, idziemy, oczywiście. I od razu kurwa poszły do baru, nie, z tymi Anglikami. I to nie ma w tym nic złego, nie? Tam nie było nic niepokojącego, no ale taki soft przykład dałem. Ja mam wrażenie, że naprawdę, jak przylecisz do Polski, mówisz w języku angielskim, to jest niestety masa dziewczyn, które chce skoczyć na dika. Czemu nam kurwa nie dają? To się Polakom. Nie mi, bo ja nie mogę. Ale ogólnie. Dziewczyny, co wy odpierdalacie? Bo co, bo tramwajem kurwa jeździmy, to jesteśmy gorsi?
Czym jest seks turystyka? To zjawisko polegające na tym, że w czasie wyboru kierunku podróży bierzemy pod uwagę przede wszystkim chęć spełnienia naszych marzeń seksualnych.
Schabba czterdzieści trzy przesyła dwa złote.
W podręcznikach
Ale mi też się wydaje, że tutaj w grę wchodzi taka anonimowość, nie? Że dziewczynie się wydaje, że przylatuje jakiś gość z zagranicy i on tutaj jest tylko na chwilę, to ją kurwa wyrucha jak szmatę i nikt się nie dowie. I hehe, jest dyskretnie. Jest dobrze.
zarówno do socjologii, jak i antropologii kulturowej tak zdefiniowane zjawisko w pojęciu globalnym istnieje nadal. Tak zdefiniował zjawisko seksturystyki Jacek Kochanowski, profesor Uniwersytetu Warszawskiego i kierownik Ośrodka Badań Społecznych nad Seksualnością. Geneza seksturystyki w Polsce sięga lat dziewięćdziesiątych, kiedy to doszło do przemian polityczno-gospodarczych.
Król Afryki przesyła dwa złote i szesnaście groszy.
Jest to o tyle ważne wydarzenie, że do Polski zaczęli wówczas przyjeżdżać obcokrajowcy, a przypomnijmy, Polska była i w znacznym stopniu jest nadal monoetnicznym krajem. Zatem każdy obcokrajowiec, szczególnie ten z zachodu, wzbudzał zainteresowanie.
To prawda. To, to akurat z tym się zgadzam, też tak uważam.
Podryw przesyła trzy złote. Chodzi o pieniądz. Od razu ma nastawienie dwa iks lepszego życia z takim typem, bo waluta wiegza. Tak samo jest, jakby spoderwal Ukrainkę.
Znaczy nie, to ja uważam, że tutaj aspekt finansowy, tak żarty żartami, nie jest aż tak istotny. Oczywiście jakąś rolę odgrywa, bo to też dla kobiety jest swego rodzaju zaradność. Natomiast uważam, że to, to co powiedziano w filmie, jest trafne, to znaczy ważnym aspektem jest inność, jeżeli chodzi o urodę. Jest to rzadziej spotykana uroda u nas w kraju, bo faktycznie my nie jesteśmy multikulti w Polsce jeszcze, a przynajmniej nie na dużą skalę i w żadnych w sumie większych miastach poza Warszawą, więc dla kobiet to wzbudza zainteresowanie.
Toxic jeden jeden zero cztery osiem przesyła dwa złote i szesnaście groszy.
Taki mężczyzna je bardziej pociąga, nie?
Dlaczego w szczególności ten z Zachodu? Aby to zrozumieć, musimy zrozumieć sytuację, jaka wtedy panowała w naszym kraju. Przepaść gospodarcza pomiędzy Polską a krajami Zachodu była naprawdę duża. Dlatego przedstawiciele tej bogatszej części Europy mogli
Czym różni się Polak od Anglika, wyłączając język? My zazwyczaj mamy proste zęby.
przyjeżdżać do kraju nad Wisłą i praktycznie nie odczuwać tego finansowo. Ich przyjazdy często stanowiły okazję dla młodych Polek, które widziały szansę dla siebie na zdobycie lepszego życia i wyjazd z nowym potencjalnym partnerem na zachód. Jeszcze większe zainteresowanie turystyką seksualną w Polsce nastąpiło po wejściu do Unii Europejskiej i strefy Schengen, dzięki czemu podróże do naszego kraju stały się łatwe. Największą popularnością cieszyły się oczywiście miasta studenckie, takie jak chociażby Kraków. Kolejny wzrost popularności Polski na seks turystycznej mapie przypadł po Euro dwa tysiące dwanaście. Temat seksturystyki, pomimo faktu, że wciąż należy do sfery tabu, to jednak bywa poruszany w mainstreamowych mediach. W Wirtualnej Polsce opublikowany został wywiad z seksuologiem Andrzejem Gryżewskim, który tak opisywał dynamikę seksturystyki podczas Euro. To był zdecydowanie tak
Weronika napisała, uwaga, kobiecy punkt widzenia. Moje doświadczenie jest takie, że Polacy są bardziej nastawieni na poderwanie dziewczyny, osoby z innych krajów zazwyczaj chcą pogadać o różnicach kulturowych i tym podobne, więc co przypadek to inny. Ale jakie różnice kulturowe? Chcę ci pokazać, że ma inną kiełbasę, kurwa, niż Polska. Zamiast, kurwa, dostać yy, klasyczną białą, to dostaniesz, kurwa, brunatną. Lepiej przypieczoną.
zwany pik na wykresie, ale nie nazwałbym go momentem przełomowym. Po Euro Kraków nie przemienił się w seksualną mekkę, większość prostytutek wróciła do swoich miejsc zamieszkania. Na łamach Onetu natomiast możemy znaleźć wywiad ze wspomnianym wcześniej Jackiem Kochanowskim. Przytoczmy fragment. Pytanie dziennikarki. Zacznijmy od naszego podwórka. Nie jest tajemnicą, że obcokrajowcy, szczególnie Brytyjczycy, upatrzyli sobie Polskę i masowo spędzają tu swoje wieczory kawalerskie, szczególnie w Krakowie czy Wrocławiu. Niemcy odwiedzają polskie wybrzeże. Dlaczego seksturyści wybierają właśnie nasz kraj?
Odpowiedź profesora Kochanowskiego. Głównie z dwóch powodów. Po pierwsze, jeśli mówimy o seksturystyce w rozumieniu ograniczonego czasu i pieniędzy, ale i dużych potrzeb seksualnych, to wyjazd pod pretekstem wieczoru kawalerskiego na weekend do wciąż taniego kraju na wschodzie jest dla między innymi Brytyjczyków idealnym rozwiązaniem. W ciągu kilku dni nie ma czasu na podboje i flirt, turyści sięgają po usługi osób trudniących się w tym seksbiznesie. Dla ludzi z Europy Zachodniej w Polsce usługi seksualne są wciąż relatywnie tanie. W Krakowie jest bardzo wiele agencji, które zapewniają obcokrajowcom kompleksowe usługi, od zakrapianej imprezy po usługi seksualne. Drugą sprawą jest, że dla mężczyzn i kobiet z zachodniej Europy Słowianie i Słowianki mają pewien rodzaj orientalizmu. To, co my o sobie mówimy, słowiańska fantazja, dzikość, emocjonalność, chęć do zabawy, pełne pasji i namiętność, to ciekawi obcokrajowców. Przeprowadzone w Niemczech i Anglii badania dowodzą, że zarówno mieszkańców, jak i mieszkanki tych krajów nie kuszą tylko niskie ceny, ale pociąga ich również słowiańskość. Co więcej, usługami seksualnymi w Polsce nie trudnią się same Polki i Polacy, ale i osoby z dawnego Związku Radzieckiego, Rosji, Ukrainy, Białorusi, czy z nawet dalszych krajów, które również charakteryzują się tymże orientalizmem. Zatem wyszczególnione zostają dwa czynniki: ekonomiczny oraz spełniania fantazji. Polki, podobnie jak kobiety z innych państw Europy Środkowo-Wschodniej, słyną ze swojej urody. Jacek Kochanowski wskazuje, że uroda ta w połączeniu z orientalizmem, czyli wschodnim usposobieniem, wzbudza ciekawość u turystów Zachodu. W dalszej części Jacek Kochanowski dodaje, że kolejnym istotnym czynnikiem jest poczucie pewnego rodzaju bezkarności na wyjeździe. Sam okres wakacyjny powoduje, że jesteśmy bardziej wyluzowani, nastawieni na zabawę i odpoczynek, a wszelkie reguły życia codziennego ulegają zawieszeniu.
Dex przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Siema Rafciu, weź obejrz jak Sergi.
Ponieważ w miejscu zamieszkania trudno osiągnąć taki stan, wyjeżdżamy. Niekoniecznie daleko, ale sama zmiana miejsca pobytu jest takim symbolicznym aktem wyjścia z codzienności i wejścia w taką sytuację karnawału, gdzie obowiązki i problemy, które towarzyszą nam na co dzień, wypieramy i poddajemy się tej pewnego rodzaju wolności.
Biznesmen przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
W innym artykule natomiast można napotkać próbę oszacowania skali zjawiska. O ile oczywiste wydaje się, że mekką szukających rozrywki są takie kraje jak Tajlandia, Kostaryka, Egipt, Dominikana, Wietnam, Kambodża, ale także usytuowana tuż obok nas Ukraina, o tyle szokiem dla wielu może być, że Europejczycy równie chętnie na seks wakacje przyjeżdżają do Polski. Fondation Scelles szacuje, że czternaście procent cudzoziemców wybiera się nad Wisłę właśnie
Gdzie we Wrocławiu kupić dziewczynę? Drugie dno, <clears throat> Plac Niepolda. Za drinka jest twoja, nie? A tam drink kosztuje z siedem złotych.
w tym celu. Tutaj jednak
Tam są specyficzne dziewczyny często.
C J przesyła dwa złote i szesnaście groszy.
Bardzo specyficzne.
należy uzupełnić kontekst, bowiem nie wszystkie kobiety, do których przyjeżdżają obcokrajowcy w celach seksualnych, są Polkami. Jak mówi przytaczany już seksuolog Andrzej Gryżewski, w naszym kraju jest bardzo dużo cudzoziemek, które uprawiają seks za pieniądze, głównie Ukrainki, Białorusinki, Litwinki czy Bułgarki. Ich usługi są względnie tanie i
Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy na polskiej scenie yy, seks seksualnej to właśnie Ukrainki dominują rynek.
Biznesmen przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Na snapie się
Wydaje mi się, że teraz Ukrainek jest najwięcej, no bo mimo wszystko mamy duży napływ Ukrainy tutaj, więc siłą rzeczy te panie lekkich obyczajów również przyjechały, więc się zatrudniły w naszym kraju, nie?
łatwo dostępne, dlatego tylu seksturystów przyjeżdża do Polski. Kobiety z państw Europy Wschodniej często nie przyjeżdżają do Polski w celu uprawiania nierządu. Jednak w obliczu różnych perypetii życiowych decydują się na taką działalność, nawet okazjonalnie. Polska jest natomiast miejscem, w którym używając języka ekonomii, podaż łączy się z popytem. Przeciętnemu klientowi z Anglii czy Niemiec łatwiej jest przyjechać do Warszawy, Gdańska lub Krakowa, niż wybierać się w znacznie bardziej ryzykowną podróż do Mińska lub Lwowa. Stąd właśnie rola Polski jako łącznika świata zachodu i wschodu, a wszystko na bezpiecznym, unijnym terytorium.
Nawet to przywitanie wygląda, jakby sobie konia walili wzajemnie.
Czy Polska jest idealnym krajem dla artystów podrywu z zagranicy? Może się to wydawać absurdalne, ale w internecie nie jest trudno natrafić na fora i grupy P U A, czyli Pick-up Artists. Pojawia się zatem pytanie, gdzie ci artyści podrywu trenują swoje umiejętności? Najczęściej na ulicach miast, głównie studenckich, bo jak nie trudno się domyślić, łatwo tam napotkać młode i atrakcyjne kobiety. Niektórzy przedstawiciele P U A podróżują za granicę w poszukiwaniu wyzwań, a jednym z podobno najlepszych państw na ich mapie jest Polska. Powodów, dla których tak zwani pułasi przyjeżdżają nad Wisłę, jest kilka, a niektóre z nich zostały wymienione już wcześniej, czyli względy ekonomiczne oraz ciekawość stosunków z kobietami z Europy Środkowo-Wschodniej, które na świecie uchodzą za bardzo atrakcyjne. Pozostałych powodów ich przyjazdów trzeba się doszukiwać na forach, na których wymieniają się swoimi spostrzeżeniami i statystykami. I tak oto na jednym z forów możemy przeczytać. Warszawa jest najlepszym europejskim miastem do gier daygame. Polki należą do najpiękniejszych na świecie. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w związku z dużym napływem Ukrainek uciekających przed wojną, średnia jakość wzrosła. Każdy, komu podobają się Ukrainki, powinien udać się do Polski. To moje ulubione miejsce do gier w Europie ze względu na stosunek jakości do ilości i logistyki.
Jednak Polkom nie jest łatwo wskoczyć do łóżka przy pierwszym spotkaniu. Wymagane są umiejętności i czas oraz cierpliwość. Polki są kobiece, piękne, wykształcone i pogodne i stanowią doskonały wybór na long-term relationship. W takich słowach pewien człowiek podsumował swoje doświadczenia z podrywem w Warszawie. Jak pewnie zauważyłeś, w jego wypowiedzi jest mnóstwo zwrotów, które
Powiem tak, jadę do Warszawy to testować, natomiast was zapraszam na Twitcha.